Oh, baby, don't cry. Don't cry. 'Cause there's always a tomorrow. Yeah.
Kąpiemy się w oceanie.
Proste, że tak.
Robimy to, jesteśmy fajnymi youtuberami. Musicie nam zostawić teraz łapkę w górę pod tym materiałem, żebyśmy weszli do tej wody.
Inaczej, inaczej się boimy.
Inaczej nie wejdziemy na pewno do tej wody, jeśli teraz w tym momencie nie zostawicie łapki w górę.
Te, tylko teraz. My widzimy, że klikacie.
Widzimy, czekamy specjalnie na to.
Jebać Kromka.
Oh, if I could fly,
Dzień dobry, witam Państwa z Jackiem, Z Arturem.
Ze mną!
<laughs> Szanowni Państwo, jesteśmy we Władysławowie. Żartowałem, jesteśmy w Hollywood, moi drodzy. Po co jesteśmy w Hollywood? To wam później powiemy. Ale ma to związek z tym człowiekiem. On nie jest tutaj bez powodu. E, idziemy sobie na śniadanie. Wczoraj przyjechaliśmy, przylecieliśmy dopiero. E, zwalczony jetlag. Także słuchajcie, idziemy na śniadanko. No i e, jest jeden duży plus tego, że po raz trzeci jestem w Hollywood z kimś innym niż tylko sam. W końcu zobaczę coś więcej niż kilometr od mojego hotelu. Także może...
Poprowadzimy go.
Tak, tak. Może nawet wykąpiemy się w oceanie.
Zaraz, jak więcej? Ja nie idę, nie.
Szanowni Państwo, mogliście mieć pewien dysonans poznawczy na początku tego materiału. Ale już go nie będzie. Proszę bardzo. Podobają wam się moje okulary, chłopaki?
Kromka Najstat.
Na, Kromka... <laughs> Kromka Najstat. Ten vlog to jest w ogóle magia przez Jacka, a ta pani za mną to pani Gabriela, dzięki której popełniamy to, co popełniamy tutaj w Stanach. Dziękujemy, pani Gabriela.
Dziękujemy.
Om nom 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 nom. Nom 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 nom. Om nom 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 nom.
Smacznego, Kromeczek.
Dziękuję. Chciałeś być vlogerem, Artur.
Nie, nie nadaję.
No, bądź vlogerem. No pokaż się. Szanowni Państwo, Artur się nie chce pokazać.
Oglądam panoramę.
Tak jest, panorama. Nic nie widzicie, bo to w tym aparacie nic nie widać.
Niewiele widać.
Ale tam jest znak.
Słynny napis.
Moi drodzy, laboratorium, laboratorium, obserwatorium Gryffindoru.
Idziemy do Gryffindoru.
<laughs> A żartuję. Obserwatorium Griffina. E, pierwszy raz tu jestem. No także, moi drodzy, no ładnie, no. Ładnie, ciepło. trzydzieści stopni. A ten pan, moi drodzy, to James Dean.
Jacek, ty tak jak James Dean trochę wyglądasz. Włosy podobne macie.
Ale bródki wam brakuje.
Nie ma bródki.
To nie, nic z tego nie będzie.
Nic z tego nie będzie. No, no, no wariat, no.
Jebnę mu zaraz.
No zejdź z tego, no.
Przestań.
Przecież spadniesz. Artur. Matko Boska, aż mi słabo się robi, naprawdę. Tam, moi drodzy, L A. Tam, nie widać. Możecie mi wysyłać donaty, bo będę miał lepszy aparat wtedy na streamach. A jego możecie subskrybować.
Tak, zapraszam. Twitch T V.
Twitch T V. A, no i miałem wam też powiedzieć, po co tutaj jesteśmy. Zastanawialiście się, po co tu jesteśmy, a jesteśmy tu, żeby nagrać, słuchajcie, nowy sezon Apex Legends. E, wszystko to, co będzie nowe w grze, zobaczycie w osobnym materiale odnośnie gry. E, no a tak tylko wam daję znać w tym, w tym vlogu teraz, że coś takiego będzie. Tak tylko na szybko, nowa mapa, co jest dosyć interesujące, nowa postać, nowa broń, no i też przede wszystkim buffy i nerfy, ale o tym kiedy indziej. Jacek, czy myślisz o tym samym?
Powolutku, powolutku.
Słuchajcie, może być przyps, tak zwany.
Nie mam. To ja
Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Szanowni Państwo, fun fact. W amerykańskich Uberach są jednorazowe chusteczki. Ciąg dalszy wycieczki. Wchodzimy już trzecią godzinę.
nie mogę.
Ach, wchodzimy, zmęczeni, nie jechaliśmy Uberem na pewno. Moi drodzy, jesteśmy w takim miejscu, gdzie chyba, czy bogaci ludzie mają swoje domy? Może niekoniecznie bogaci.
Nie wygląda.
Patrząc na... Ale kurde taki... Nie wiem, ja mam cały czas przed oczami G T A, nie? Jak się tutaj gdzieś chodzi, patrzę na te wszystkie budynki. Czy na pana, który był chyba lekko naćpany pod, przy tym śniadaniu, co tam wyszedł, no.
Zdecydowanie.
Proszę bardzo, zobaczcie. Ho, wood na razie, drewno. Artur nawiązuje znajomości z miejscowymi tubylcami. Fantastic. Generalnie, jeśli byście chcieli podejść na górę, to nie można tego zrobić, bo będą was bili i chłostali. O, proszę bardzo. No pewnie Polacy tam widzą, że nie można, a wchodzą. Dzwonimy na policję, Artur. Dzwoń!
Z kamerą wśród zwierząt.
Od dołu?
No, w poziomie możesz też, albo tak, ale tak od dołu, żeby było.
Claro, ahí no sale. Ahora, si quisiera subir por ahí un poquito.
Teraz Jacek się z tubylcami zaznajamia.
Tylko nie ucinaj napisu, to troszeczkę przesuń.
O, a tutaj buduję dom swój.
To są ostatnie sekundy przed tragedią. Za chwileczkę Kromka pożegna się z kręgosłupem, karierą, twarzą.
Ale tu ja napinam te mięśnie, to, to pokazuj, nie?
A. Tak, dobra, dobra. No i zejście.
<laughs> Arturo?
No, bez problemu, jeb!
On jest taki wysoki, że to nawet nie jest przepaść dla niego.
Także tak, proszę Państwa, bardzo ładny znak to jest. Bardzo ładny, polecamy obecność w tym jakże e, takim ikonicznym miejscu i zmierzamy teraz kąpać się z rekinami chyba.
Ale pracują.
No ładne są, ładne są. Tułaczki po amerykańskich bezdrożach, dzień piąty. Nie mamy nadziei.
Kurwa, ktoś tutaj ma...
Kończą nam się zapasy.
Kończą nam się zapasy.
Ktoś tutaj ma Wi-Fi nazwane Crime and Punishment.
Crime and Punishment Wi-Fi niestety nie po... Artur!
Próbujemy autostopa.
Artur! Autostop! Niestety jesteśmy wiecznie opluwani.
Skazani na drogę piechotą.
Nie, ja najbardziej się martwię o Jacka niestety, nie? Jacek ewidentnie ma kryzys, przechodzi. Mówił coś o turlaniu się z górki. Nie jestem pewien trochę. Czuję się tak odpowiedzialny poniekąd też może. Nie no, żartuję, nie czuję się za niego odpowiedzialnym. <laughs>
Jak umrę, to to jest twoja wina.
Ej! Nie mów tak!
Twój debilny pomysł?
Nie mów tak, no stary!
Kurwa stary, zginęliśmy za twojego chujowego vloga.
To ma potencjał tytularny.
Ale...
Szanowni Państwo, Santa Monica. Czyli dużo półnagich kobiet.
Pokaż im plażę, a nie twoją mordę.
Jaka ta plaża jest duża w ogóle. Zanim wam pokażę plażę, chcę wam pokazać moje duże działo. A nie! Patrzcie, tutaj. Jakie jest duże działo. No jest piękne, duże działo właśnie, widzicie?
I piękny duży parking.
Ej, ale to jest chyba takie... Tego pana coś boli, to samo miałem <laughs> mówić.
Strasznie go coś boli chyba.
Ewidentnie go coś boli. O! Widziałeś kiedyś coś takiego? Moja wrażliwość została wystawiona na ogromną próbę. Byliśmy świadkami mordu. Mewa zamordowała gołębia. Jako że gołębie symbolizują mi się z Polską, z, z Polską, z społeczeństwem polskim, czuję się poniżonym przez Stany Zjednoczone Ameryki Północnej i oczekuję wyjaśnień. Helikopter leci.
Gołębia.
Po gołębie.
Hear my words.
I've been waiting for quite some time. And I don't know if you have heard.
To wchodzimy, moi drodzy, do oceanu. W tamtym miejscu są większe fale, a przynajmniej były przed chwilą. Oh shit! Tak, szanowni Państwo, pożegnań nadszedł czas. Żegnamy się z Arturem, pomachaj, z panią Gabrielą, która aktualnie coś tam na Instagramie robi, papa, oraz z panem Jackiem. Moi drodzy, no, no cóż, miejmy nadzieję, że nie ostatni raz, bo na pewno nie pierwszy. No i to tyle. Trzymajcie się, do usłyszenia. Co trąbisz, kretynie? Pa, pa. Niech twój cień pomacha.